Jest sobota, dwudziestego dziewiątego czerwca i my znowu jesteśmy w drodze. Tym razem jest to krótka, niecałe dwieście mil, podróż do miejsca w upstate New York o nazwie Lake George. Jedziemy tam na zbliżający się weekend z okazji święta czwartego lipca. Odwiedziliśmy to miejsce przez chwilę wiele lat temu i pamiętamy, że było fajne, więc teraz przyjrzyjmy mu się bliżej.
In one quarter mile, keep left to U S forty West.
Już w stanie Vermont. Quechee Gorge, często zwana Grand Canyon of Vermont, to bardzo spektakularne miejsce. Niestety dziś nie ma gdzie zaparkować z powodu tych robót drogowych. Na szczęście dla nas byliśmy tu już wiele razy. Gorąco polecamy wizytę, szczególnie jesienią. Woodstock jest jedną z najpopularniejszych atrakcji turystycznych w Vermont. Dziś wydaje się tu dość spokojnie, ale na jesieni miejsce to jest całkowicie zalane przez tak zwanych leaf peepers.
Keep left to U S forty West.
I rzeczywiście miasto i okolice prezentują niesamowitą orgię jesiennych kolorów, co ściąga ludzi, zwłaszcza fotografów z całego świata. Pogoda nam dzisiaj nie dopisuje, ale jutro ma się poprawić. Przejeżdżamy przez Green Mountains, część Appalachów, od których cały stan wziął swoją nazwę i przydomek The Green Mountain State. Góry nie są górami skalistymi, ale droga jest czasami dość stroma i nasze R V musi się mocno napracować, żeby przeciągnąć tam jeepa. Przestało padać i na jutro zapowiada się piękny dzień. Miasteczko Lake George znajduje się na południowym krańcu długiego i wąskiego jeziora o nazwie, a jakże, Lake George. Główną atrakcją są rejsy statkiem takim jak ten. A my wybieramy się na taki rejs pojutrze. Ale najpierw odwiedzimy inną główną atrakcję, historyczny Fort William Henry. Fort w obecnej formie jest rekonstrukcją zbudowaną w połowie dwudziestego wieku według oryginalnych planów znalezionych w Anglii. E, mów co chcesz, ale angielska biurokracja nigdy niczego nie zgubiła.
Oryginalny fort został zbudowany w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku podczas tego, co w Ameryce nazywa się French and Indian War, a w Europie wojną siedmioletnią. Wojna toczyła się głównie między Francją a Wielką Brytanią, ale ostatecznie zaangażowała niemal wszystkie kraje europejskie. Tutaj w Ameryce uczestniczyło w niej także wiele plemion indiańskich z Irokezami i Cherokee sprzymierzonymi z Brytyjczykami oraz Abenaki, Ottawa, Shawnee, Ojibwe, Huron i innymi po stronie Francuzów. Ojciec Isaac Jogues był francuskim jezuitą i misjonarzem, który jako pierwszy dotarł w te strony w połowie siedemnastego wieku. Zabili go Irokezi i w latach tysiąc dziewięćset trzydziestych został kanonizowany jako jeden z ośmiu kanadyjskich męczenników. Sir William Johnson z drugiej strony był angielskim oficerem, który zbudował fort na południowym krańcu Lake George i nazwał go William Henry na cześć królewskiego syna i wnuka, pewnie po to, aby zapewnić sobie ich względy w przyszłości.
All right, folks, welcome to Fort William Henry. How are you all today? Very good. All right, good. That's what I like to hear. Hope you all like French and Indian War history. To some of us, this may seem like our Roman Empire. Paid by, they were paid for by scalps that they take.
Fort przetrwał tylko dwa lata, ale zapisał się w historii, gdy w tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym roku został oblężony przez armię francuską i jej indiańskich sojuszników. Anglicy zostali zmuszeni do poddania się po kilku dniach, ale pozwolono im wycofać się do swoich wraz z bronią i dobytkiem. Ku wielkiemu rozczarowaniu Indian, którym obiecano łupy, skalpy i jeńców. Indianie wzięli więc sprawy w swoje ręce, dopadli odchodzących Anglików i sprzymierzonych Indian na drodze w kierunku Albany i zamordowali każdego, kogo udało im się złapać. Francuscy żołnierze w większości pozostali na uboczu. To była ta niesławna Massacre of Fort William Henry. Jakieś siedemdziesiąt lat później oblężenie i masakra Fortu William Henry stały się głównym wątkiem jednej z najpopularniejszych powieści anglojęzycznych, Ostatni Mohikanin, którą napisał James Fenimore Cooper.
This gun does not go off. Don't blame me, all right? I'm not actually a British soldier. I am a provincial American from New Jersey, and this is a British gun. Made in Italy. All right, <clears throat> let's do this thing. Make ready! Present! And give fire!
This should be all clap now.
Today we will be discussing the awesomeness that is our six-pound field cannon. Just one problem with this cannon, folks. Uh, Lieutenant Colonel Monroe, yeah, does this thing look familiar? Yeah, uh, have fun dragging that thing with you down to Fort Edward. So, this thing does not belong up on the fort walls, so there's a very good reason why it does not belong up here. Because, well, folks, it's a field cannon. It sits on a field carriage. Smallpox, dysentery, budget cuts, COVID nineteen, more budget cuts. I've reduced down to a crew of, well, just us here today. He's gonna ram down the charge. Notice I am putting my hand over the vent hole, folks. I don't want any eighteenth century embers or any debris that's on fire floating down inside my cannon, prematurely firing this off, giving me a brand new third sinus cavity, and setting my gunner's arm to the Holiday Inn doorstep with the ramrod still in hand, and I need the ramrod back. Those things are expensive in my time period. Make ready! To give! Uh, that was good. Give a round of applause. Men work make men after all.
W prawdziwej armacie z osiemnastego wieku użyliby prawdziwej kuli armatniej i około trzy do czterech razy więcej prochu. Odrzut spowodowałby, że armata odskoczyłaby kilka metrów do tyłu, miażdżąc nas, widzów, a huk byłby ogłuszający. W rzeczywistości większość artylerzystów tamtych czasów traciła słuch po kilku latach służby. No ale nie martwcie się, jego wysokość dobrze opiekował się swoimi weteranami. Głusi weterani opuszczający armię otrzymywali specjalny królewski przywilej pozwalający im żebrać na ulicach Londynu. Powieść Coopera Ostatni Mohikanin nie da się już dziś czytać. Jednak film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku z Danielem Day-Lewisem w roli głównej jest przez wielu uważany za jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy amerykański film o czasach kolonialnych. W filmie dowódca fortu, pułkownik Monroe, zostaje zabity podczas masakry przez wodza Huronów Maguę, który wycina mu serce. W rzeczywistości pułkownik Monroe przeżył masakrę, ale zmarł kilka miesięcy później na atak serca. A przynajmniej ta historia z sercem była historyczna. Nieco rozczarowująco, film został nakręcony niemal w całości w północnej Karolinie, Blue Ridge Mountains i wokół jeziora James, gdzie zbudowano nowy Fort William Henry na potrzeby filmu.
Fort musi być oczywiście zgodny z American with Disabilities Act, stąd winda. Nie martwcie się, w pobliżu znajduje się jeszcze inny historyczny fort. Odwiedzimy go wkrótce. Ale najpierw obiecany rejs po jeziorze.
And lastly, we do have the A team on today scanning tickets.
We are cruising the entire length of Lake George, thirty-two miles, five hours. Weather is great. Looks excellent.
Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Captain and crew, we'd like to welcome you aboard the motor vessel Mohegan, now sailing on Lake George. Lake George is thirty-two miles long, three miles wide at the widest point, covers an area of forty-four square miles. There are one hundred ten miles of shoreline.
Lake George uchodzi za jedno z jezior o najczystszej wodzie w całych Stanach Zjednoczonych. Z tego miejsca wygląda na czyste, pomimo wszystkich tych domów wakacyjnych na brzegu, szczególnie na południowym końcu. Dalej na północ, w kierunku jeziora Champlain, brzegi stają się dość dzikie.
And this is the base of Deer Leap Mountain. Deer Leap over to our left. And tracking them down, they were practically helpless that way again.
Tam rowerzyści, tu kajakarze. Tam rowerzyści, tu kajakarze.
All right, on the outer deck, stand by for the loud whistle. We're gonna see if we get a good echo. Say hello to some friends. Stand by. Loud whistle. Here we go. They're great boats. They're good boats. It wasn't a great car, but you'll have that.
Southern end of the of Lake Champlain is behind those hills. Uh, so if you could carry a boat across those hills, you could sail, well, to Montreal or from Montreal to New York. Uh, that's why it was always, it has always been such an important waterway between uh, here in, in eastern U S.
This point northward, well, you saw where it begins again, way up right, right down the road, uh, where we have to make our stop.
Jezioro jest rzeczywiście piękne. Musi być całkowicie zapierające dech w piersiach jesienią, kiedy wszystkie te wzgórza pokrywają się jesiennymi kolorami.
For our whistle. Restaurant and marina. If you're looking for a bite to eat after the cruise, up ahead of us on the hillside, you're looking at the reconstruction of Fort William Henry today. Anyway, have a good time. Enjoy the rest of your time and your Independence Day week here in the Lake George Adirondack region.
Pod koniec dnia czas na ognisko. National Museum of Racing, Hall of Fame. Wow, in Saratoga Springs. Super.
Saratoga Springs, około godziny jazdy na południe od Lake George, ma słynny tor wyścigów konnych, niestety dziś zamknięty. Otwarte jest muzeum i po prostu nie mogliśmy tego przegapić. Mieszkaliśmy kiedyś w Kentucky, gdzie co roku odbywa się największy wyścig ze wszystkich, Kentucky Derby, więc wyścigi konne pozostają nam bliskie. Odwiedzimy Kentucky nieco później w tym roku, więc teraz tylko rozgrzewka. Saratoga Springs wygląda jak bardzo przyjemne miasteczko, ale dzisiaj niestety mamy czas tylko na lunch. Może kiedyś.
Fort Ticonderoga to ten drugi historyczny fort na drugim, północnym końcu Lake George. Tylko parę mil na północ stąd jest Lake Champlain. Francuzi postawili tu fort w czasie French and Indian War, nazwany Fort Carillon, który miał bronić tego miejsca przed zakusami Anglików. Anglicy zajęli fort po skończonej wojnie i przemianowali na Fort Ticonderoga, co w języku Irokezów znaczy trafnie miejsce na połączeniu dróg wodnych. Fort stracił już wtedy znaczenie militarne, bo i tak wszystko dookoła należało w wyniku wojny do Anglii. Brytyjczycy pozostawili tu tylko niewielki garnizon. W maju roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego, zaledwie miesiąc po bitwie pod Lexington, która zapoczątkowała wojnę o niepodległość amerykańskich kolonii, Fort Ticonderoga został zajęty, praktycznie bez walki, przez oddział milicji Massachusetts pod nazwą Green Mountain Boys, którymi dowodzili słynni później Ethan Allen i Benedict Arnold. Fort Ticonderoga, known for its uh, guns, guns of Ticonderoga, all started here.
So I'm not gonna start on the W's right now because
Głównym powodem zainteresowania Amerykanów tym fortem były pokaźne składy uzbrojenia, a zwłaszcza artylerii. Te Guns of Ticonderoga zostały następnej zimy przetransportowane z niemałym trudem do Bostonu, gdzie pozwoliły generałowi Waszyngtonowi przepędzić brytyjskie okręty z Boston Harbor i zakończyć okupację.
Here.
Hi.
Hello. How's it going?
All right, how are you?
Doing pretty good.
Busy day?
Yes, sir.
Yeah. Yeah. Go the R. Firelock.
These men may also have English guns, known as the so when it is struck against steel, it shaves off sharp, hot filings we know as sparks. These men would be using a paper cartridge.
Mogliśmy przejść krótki kurs obsługi osiemnastowiecznego muszkietu, a także osiemnastowiecznej musztry.
These paper cartridges would be made up by the artillerymen as they worked in the laboratory. Now, these paper cartridges have everything you need to load and fire the musket. Now, the way in which these soldiers would go about loading would be that to first open up that pan, reach down into their pouch, take out a cartridge, tear it off with their teeth, pour it into
Tutaj widać, dlaczego w tamtych czasach od rekrutów wymagano posiadania co najmniej dwóch zębów ustawionych naprzeciw siebie. Musieli jakoś odgryźć koniec tego papierowego ładunku.
the pan, shut the pan, cast the weapon about, pour the cartridge down the barrel, withdraw the rammer, seat all those ingredients against the breech of the barrel, returning that ramrod to the slots allotted for it, and any well-trained soldier can do this in ten to fifteen seconds by a nice safe margin. But let's say they're more than a half arm's distance from the men in front of them. Nothing good is gonna come of it. So the way in which these men together, handle cartridge, weapon is brought back, brought down underneath their breast, that pan is opened up. They reach into their pouch, pulling out a cartridge, tearing it off with their teeth, placing it between their, below their chin so they may prime. Pour a small priming charge into that pan. They shut that cartridge with two fingers and place their remaining fingers behind the pan. Shut your pan.
One, two.
And they cast the weapon about to the left side. Charge with cartridge. They place that cartridge down the barrel, powder, ball and all, starting it in with their finger, breaking loose their ramrod. Draw your rammer.
One, two.
With a swift motion, they will backhand that rammer, drawing it out, starting it in the barrel. Ram down, cartridge. Using the weight of that rammer, they're gonna seat all those ingredients against the breech of the barrel. They're gonna return that rammer all but a few inches. Return your rammer.
One, two.
Shoulder your firelock.
One, two.
Now that these men are loaded, present! These men would take careful aim on their targets downrange, taking careful aim, waiting quietly and patiently for the command to fire!
Attention. B. B.
Happy fourth of July from Fort Ticonderoga, New York. Swoją drogą przetransportowanie kilkudziesięciu ton żelastwa stąd do Bostonu to był niezły wyczyn. Zajęło to trzy zimowe miesiące, a organizator i dowódca całej imprezy, dwudziestopięcioletni księgarz z Bostonu nazwiskiem Henry Knox, przypieczętował swoją przyszłą karierę. Został potem dowódcą artylerii dla całej armii Waszyngtona, a po wojnie pierwszym sekretarzem wojny. Jego nazwisko nosi dziś słynny Fort Knox w Kentucky, gdzie przechowuje się zapasy złota Stanów Zjednoczonych. Lake Champlain behind me. There should be Lake George somewhere. Let's, let's find it.
Found it. They were not.
You can see the north end of Lake George. Na zakończenie widok na południowy koniec Lake Champlain i Fort Ticonderoga z pobliskiej góry Mount Defiance. Village of Lake George, Main Street. But the real name is something else. Anyway, finally we got a parking spot. Wasn't easy.
Całkiem miłe miasteczko, czyż nie? I to by było na tyle.